Za tymi drzwiami dzisiaj jest alternatywnie, kreatywnie, ale także charytatywnie. Po przekroczeniu progu idziemy dalej drewnianymi schodami, które zaprowadzą nas bezpośrednio na kolejną edycję Targów Sztuki Alternatywnej Obiekt Fest w Poznaniu. A tam swoją historię szydełkiem opowiadała między innymi Ola. Dzięki wcześniejszej edycji tego wydarzenia jej pomysł na biznes mógł się bardziej rozwinąć.
Ja pamiętam teraz właśnie, że jak pierwszy raz wystawiałam się na obiekcie, to ja nawet nie miałam swojego Instagrama, nie miałam logo ani nic i dosłownie chyba dwa tygodnie przed e, wysyłałam ogłoszenie i się dowiedziałam jakby, że się dostałam, więc na szybko robiłam logo, Instagram, wszystko, także no, od obiektu tak naprawdę wszystko się zaczęło.
Olę sztuką szydełkowania zaraziła jej babcia. Artystka zajmuje się tym już od około trzech lat. Dzisiaj tworzy między innymi czapki czy rękawy, a to wszystko z materiałów, którym nadaje drugie życie.
Ostatnio na przykład tutaj mam e, te, te rękawy, mi się wydaje, z tego co pamiętam, to w ogóle e, wracałam od mojej przyjaciółki i był dosłownie wystawiony na śmietniku włóczki. I jakby zbierałam właśnie, wybrałam takie, które były w najlepszym stanie i potem wykorzystywałam je.
Natomiast wśród wydzierganych przez nią czapek znalazła się też taka, która zasiliła psi cel charytatywny.
Wspierają nas lokalni artyści, ale też z całej Polski. Postanowili oni po prostu przekazać swoje dzieła. To polega na tym, że jeżeli znajdą się dzisiaj darczyńcy dla naszej fundacji, mogą oni sobie tutaj wybrać jakiś przedmiot właśnie, który im się spodoba.
Rękodzieła innych wystawców także mogły spotkać się z ideą pomagania. Oprócz misji charytatywnej, te targi pozwalały także rozwinąć kreatywność, między innymi podczas warsztatów fotograficznych.
Wisła odpowiada tak naprawdę za to, że
A to jeszcze nie wszystko.
Nasze wydarzenie to przede wszystkim jest e, interaktywna przestrzeń, gdzie można porozmawiać z twórcami, gdzie można samemu, twórcami. Gdzie można samemu wziąć udział e, w twórczości. E, to jest inicjatywa oddolna, artystyczna.
I jak podkreśliły organizatorki, są to targi robione przez artystów, dla artystów. Julia Zygmunt, Puls Dnia.